Cześć robaczki! Nowy dzień, nowe możliwości. Ostatni film z jedzeniem sprawił mi dużo przyjemności nagrywania. W związku z powyższym dzisiaj kontynuujemy jedzeniowy content, a będę Wam pokazywała 3 sposoby na jajka. Będą one podchodziły pod dietę ketogeniczną, natomiast nie wszystkie będą przyjazne dla keto adaptacji. Ale bez zbędnego przedłużania zabieramy się już do gotowania. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, to bardzo, bardzo proszę dajcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, przycisk jest gdzieś tutaj poniżej i możecie też mnie obserwować na Instagramie, tam obecnie wrzucam dużo takich wskazówek dotyczących treningu, trochę przepisów. To się cały czas oczywiście zmienia, ale myślę, że każdy coś tam dla siebie znajdzie, więc bardzo dziękuję, jeżeli tam ze mną też jesteście. Chciałam tylko jeszcze odpowiedzieć na jedno pytanie, które w ogóle wzbudziło moją nawet kontrowersję, bo chyba nie jestem na czasie, tak mi się przynajmniej wydaje. A mianowicie pod ostatnim filmikiem, który był podpisany, że to jest dieta moja 30 dni przed weselem, chociaż tak naprawdę nie robię nic specjalnego, szczerze powiedziawszy, żeby do tego ślubu się przygotować w kontekście swojej sylwetki, nie mam żadnych konkretnych celów. A mianowicie pojawiło się pytanie, tym razem to Gustawa, nie Freddy, czy to już mój trzeci ślub? I tak się zastanowiłam, czy to są jakieś nowe standardy, że obecnie tak często wychodzi się za mąż, czy ja nie jestem na czasie, czy o czymś nie wie. Nie wiem, w każdym bądź razie chciałam sprostować, że tak, wiem, mam aż 31 lat i jest to dopiero mój pierwszy ślub, ale mam nadzieję, że pierwszy i ostatni, na pewno nie trzeci, chyba że o czymś nie wiem. A teraz już się zabieramy za pierwszy przepis. Będzie to omlet, ale taki trochę bym powiedziała z innego miejsca na świecie. Myślę, że jeszcze czegoś takiego nie jedliście, także na pewno warto spróbować. Przepisy będą w opisie filmiku, także zabieramy się za gotowanie. No dobra, składniki pokrojone, omlet wymieszany, dodałam przyprawy curry, także robimy takie trochę hinduskie klimaty. Będzie to taki puszysty, puszysty omlet, kolorowy, że się chce po prostu jeść oczami. Później zrobimy coś w airfryerze, bo <laughs> po Waszych komentarzach nie mogłam po prostu go nie kupić i używałam go zaledwie z 3 razy, a już po prostu wiem, że będzie to mój ulubiony przedmiot w kuchni.
Po trzecie, co miało być po trzecie? Po trzecie zrobimy coś na słodko, dlatego że są osoby, które zdecydowanie lubią omlety i jajka w ogóle w takiej formie słodkiej, więc żeby nikogo nie zlekceważyć, to mamy tutaj coś dla każdego. Tak jak powiedziałam, o ile ten pierwszy, drugi przepis będzie, myślę, jak najbardziej też przyjazny na keto adaptację, tak ten słodki bardziej na low carb, bardziej na ten czas już po keto adaptacji. A mówiąc o keto adaptacji, to bardzo bym Was... Co się dzieje po prostu z moim słownikiem? Ostatnio jest bardzo duża ilość stresu, taki disclaimer w moim życiu. Raz, że związana z weselem, dwa, że z jakimiś innymi prywatnymi rzeczami i mam wrażenie, że po prostu już nie potrafię mówić i po prostu powiedziałam znowu, także wybaczycie mi, mam nadzieję. A teraz już kontynuujemy przepis numer 1 i przechodzimy potem do przepisu numer 2, a na koniec zostawimy sobie coś na słodko. Drugi przepis to mini pizzę z airfryera, ale od razu uprzedzę, że na pewno można te same przepisy, ten sam przepis wykonać po prostu albo na patelni, albo w piekarniku. Ja używam airfryera i co? I teraz już zobaczycie w praktyce, jak to wygląda. Co prawda airfryer chodzi w tle, więc mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Ostatni przepis będzie na słodko, tak jak powiedziałam, najmniej keto friendly, ale na pewno dobry na low carb. I będziemy do tego celu używać odżywki białkowej. Zresztą często się pytacie o to, jak jej używam. Mało generalnie używam odżywek białkowych, ale jeżeli już, to właśnie tą od Womens Best i ta jest o smaku Salted Toffee Pretzel, także mega, natomiast oni mają bardzo dużo różnych smaków. Jest też opcja wegańska, wegańska natomiast ma mniej na pewno wyboru, jeżeli chodzi o smak tego właśnie białka. Link zawsze do Womens Best macie poniżej. Koniecznie dajcie znać, jeżeli korzystacie z tego linku i wspieracie moją współpracę z Womens Best, bo to jest mega dla mnie ważne, bardzo mi pomaga i chciałabym móc w ogóle Wam za to podziękować. A teraz się zabieramy do ostatniego, najprostszego, najszybszego i najsłodszego przepisu. Właśnie mi się złamał jeden omlet na pół, ale takie są realia, takie rzeczy też się w kuchni zdarzają. Ważne, żeby smakowało dobrze, a to, że się przełamało, no to już trudno. W każdym razie zaraz zobaczycie ostatni pomysł na jajka w takiej kreacji, wariacji, no może mało instagramowej, ale mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Na koniec puszczę Wam klip z ostatniego przepisu, a na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!